Pochodzę z rodziny słynnej z bujnej wyobraźni, tudzież głębokiej uczuciowości. Uchodziłem za szaleńca, ale nikt jeszcze nie rozstrzygnął, czy obłęd jest, czy nie jest najwznioślejszą inteligencją i czy wiele z tego, co stanowi o wielkości i sławie, nie wynika z rozprzężenia myśli, z majaczeń umysłu wyszczytnionego z uszczerbkiem pospolitego intelektu. Ci, co śnią za dnia, wiedzą o wielu rzeczach niedostępnych dla tych, co śnią tylko nocą. W mglistych widzeniach miewają oni przebłyski wieczności i budząc się drżą na myśl, że przebywali na rubieży wielkiej tajemnicy. Dorywczo poznają nieco wiedzę dobra, zaś w wyższym jeszcze stopniu odrębną umiejętność zła. Bez steru i bez kompasu żeglują po bezgranicznych oceanach niewysłowionej światłości lub wzorem błędnych tułaczy nubijskiego geografa agressi sunt mare tenebrarum quid in eo esset exploraturi. Powiedzmy więc, że jestem obłąkany. Przyznaję zresztą, iż w mym duchowym istnieniu zaznaczają się dwa odmienne stany. Pierwszym jest stan trzeźwego rozsądku, nie podlegający roztrząsaniu, a ogarniający wspomnienia zdarzeń, co złożyły się na pierwszy okres mojego życia. Drugim zaś stan mroku i wątpienia, obejmujący teraźniejszość jako też pamięć tego, co stanowi wtóry wielki okres mojego bytu. To, co opowiem o pierwszym okresie, zasługuje tedy w zupełności na wiarę. Temu zaś, co mam do powiedzenia o czasach późniejszych, należy dowierzać tylko o tyle, o ile wyda się to rzeczą stosowną, lub wprost podać opowieść moją wątpliwość, gdyby jednak ktoś wątpić nie mógł, niech tej zagadki stanie się Edypem. Ta, którą kochałem za młodu i o której spokojnie i rzetelnie spisuję oto te moje wspomnienia, była jedyną córką jedynej siostry mej matki, zmarłej już od dawna. Cioteczna moja siostra miała na imię Eleonora. Mieszkaliśmy zawsze razem w dolinie barwistych traw pod wzrotnikowym wyzłoconej słońcem. Niczyja błędna stopa nie dotarła nigdy do tego padołu, gdyż znajdował się on na uboczu wśród łańcucha olbrzymich gór, co napiętrzone zwisały dokoła, nie dając promieniom słonecznym dostępu do swych najmilszych ustroni.
Bitych gościńców w pobliżu nie było. Chcąc przeto utorować sobie drogę do naszego szczęśliwego zakątka, trzeba było roztrącić listowie nieprzeliczonych drzew leśnych i unicestwić jarzącą się chwałę nieprzebranego kwiecia. Jakoż żyliśmy sami, nie uznając wcale świata poza doliną, ja, krewna moja i jej matka. Z mglistych krain hen, za górami u wyżniego krańca naszej zacieśnionej zewsząd włości, toczyła się wąska i głęboka rzeka, promienniejsza nade wszystko krom oczu Eleonory. Wiły się skrycie splątane jej zakręty i przepadały w cieniach skalistej gardzieli, jeszcze mroczniejszej niż ta, skąd rzeka brała swój początek. Zwaliśmy ją rzeką milczenia, gdyż wiało ciszą od tej toni, nie drgały nad jej łożyskiem szmery i tak spokojnie snuła się w swym biegu, że perłowe żwiry, co z głębi jej fali pieściły nasze oczy, nie poruszały się wcale i spoczywały błogo na odwiecznych swych miejscach, siejąc niezmiennie świetne swe blaski. Pobrzeża rzeki, tudzież licznych srebrzystych ruczajów, co krętymi drogami zmierzały do jej koryta, podobnie jak zbocza staczające się pochyło ku wodom strumieni, aż po ich kamieniste na dnie łożyska, podobnie wreszcie jak cały przestwór doliny między rzeką a zakolem gór, były zasłane kobiercem puszystej, zielonej murawy, gęstej, niskiej, jednako równej i tchnącej wonią wanilii. Lecz tak usianej złocistymi jaskrami, białymi stokrociami, mieniącymi się purpurą fiołkami i rubinowymi asfodelami, iż czarodziejska ta krasa była dla serc naszych niby dźwięczną pieśnią ku chwale miłości i Boga. Tu i ówdzie, na tle tej murawy rozkładały się nito widzialne gąszcze kępy fantastycznych drzew, których pnie wysokie i smukłe nie wystrzelały prosto w górę, lecz kłoniły się wdzięcznie ku światłu słonecznemu, co zaglądało o południu do wnętrza doliny. Kora ich migotała naprzemiennymi połyskami srebra i hebanu i była gładsza nade wszystko krom liczek Eleonory. Gdyby nie świetna zieleń ogromnych liści, co tworzyły ich korony, rozpierzchając się za każdym powianiem wiatru w długie, drgające linie, można by mniemać, że to olbrzymie syryjskie połosy składają hołd swemu władcy, słońcu.
Ja i Eleonora błądziliśmy po tej dolinie zawsze spleceni dłońmi i tak minęło lat piętnaście, zanim miłość zawitała do serc naszych. Pewnego wieczora, kiedy ona skończyła rok piętnasty, a ja zaczynałem dwudziesty pierwszy, zdarzyło się, iż przytuleni do siebie siedzieliśmy pod drzewami, co były podobne do wężów, i przyglądaliśmy się swemu odbiciu w zwierciadlanej toni rzeki milczenia. Przez całe popołudnie tego cudnego dnia nie przemówiliśmy do siebie ani razu, a już od samego rana słowa nasze były nieliczne i drżące. Wywołaliśmy z tej fali Boga Erosa i czuliśmy, że rozpłomienił w nas ogniste dusze przodków naszych. Ta głęboka uczuciowość, co od wieków stanowiła chlubę naszego rodu, skojarzyła się z wyobraźnią, która także zaliczała się do jego właściwości. I obie tchnieniem upojnego zachwytu owionęły dolinę barwistych traw. We wszystkim zaszła jakaś zmiana. Dziwne, promienne, gwiaździste kwiaty ukazały się na drzewach, co nigdy przedtem tak nie kwitły. Pogłębiły się tony zielonego kobierca, gasły białe stokrocie, jedna po drugiej, a miast nich zapalały się dziesiątkami rubinowe asfodele. Krzewiło się życie na naszych drogach. Oto z całą czeredą krasnopiórego, rozradowanego ptactwa pojawiły się nieznany dotychczas w tych stronach wysmukły czerwonak i błysnął przed nami szkarłatem swego pierza. Zaroiły się w rzece rybki złote i srebrne, a toń jej zaszemrała cichym zrazu poszumem, co wzmagał się stopniowo, aż przedzierzgnął się w rozkołysaną gęćbę cudowniejszą niż dźwięki harfy Eola, a słodszą nade wszystko krom głosu Eleonory. Wielki obłok, który śledziliśmy od dawna na zachodnim niebie, wypłynął nagle spoza widnokręgu. Skąpany wszystek w złocie i purpurze i rozpostarłszy się cicho nad naszymi głowami, opadał z dniem każdym coraz niżej i niżej, aż w końcu krańce jego wsparły się na iglicach górskich, zamieniając ich pomrokę w istne czarodziejstwo i zamykając nas jakby na wieki w magicznym przybytku pełnym wzniosłości i chwały.
Z urody przypominała Eleonora serafów, lecz była to dzieweczka szczera i niewinna, bowiem krótkie jej życie upłynęło śród kwiatów. Nie taiła przebiegle uniesień miłosnych, co rozgorzały w jej sercu, lecz przechadzając się ze mną w dolinie barwistych traw, odsłaniała w rozmowie najskrytsze jego tajniki i zastanawiała się nad ogromnymi zmianami, które od niedawna dokonały się w naszej włości. I zdarzyło się, że pewnego dnia jęła mówić ze łzami o ostatecznej, żałosnej przemianie, której musi ulec ludzkość, i nie rozstawała się odtąd z tą myślą, wplatając ją we wszystkie nasze rozmowy, podobnie jak w pieśniach poety z Syrazu powtarzają się nieustannie jednakie obrazy w najprzeróżniejszych wyrazistych odmianach i zwrotach. Pojęła, iż palec śmierci spoczął na jej piersi. Niby jednodniówka rozkwitła tylko po to w pełni swej krasy, by dojrzeć do zgonu. Wszelako lęk grobu przejawiał się u niej tylko w jednej myśli, którą zwierzyła mi pewnego wieczora o zmierzchu na brzegach rzeki milczenia. Mianowicie smuciło ją to, iż kiedy nad nią zamknie się mogiła w dolinie barwistych traw, porzucę na zawsze te szczęsne zacisza i miłość moją, co tak bezgranicznie należała do niej, oddam innej dziewczynie z obcego, powszedniejszego świata. Namiętnie rzucałem się nieraz do stóp Eleonory, poprzysięgając jej i niebu, że nie zaślubię nigdy żadnej córy ziemi, że nie sprzeniewierzę się niczym jej drogiej pamięci, ani pamięci jej zbożnego kochania, co stało się mym błogosławieństwem. I wzywałem wszechmogącego Stwórcę światów na uroczystego świadka tej mojej serdecznej przysięgi. A klątwy, którymi zaklinałem pomstę jego i jej, tej świętej z krainy wiekuistej światłości, gdybym kiedykolwiek miał okazać się wiarołomnym, zawierały kaźń tak straszliwą, iż wspominać mi o niej nie wolno. Promienistszymi stawały się na te moje słowa promieniste oczy Eleonory. I oddychała, jak gdyby brzemię mogiły spadało z jej piersi. I drżała, zanosząc się gorzkim łkaniem, lecz wierzyła zaklęciom, bo czyż nie była dzieckiem?
co dodawały jej otuchy na łożu śmierci. W kilka dni później, umierając spokojnie, rzekła do mnie, iż w zamian za to, że nie szczędziłem pociechy jej duchowi, duch jej powróci i będzie czuwał nade mną. Jeżeli zaś jej pozwolą, to będzie mi się ukazywała nocami. Gdyby jednak nie leżało to w mocy dusz przebywających w raju, to przynajmniej będzie mi dawała znaki swej obecności, zsyłając ku mnie swe westchnienia na skrzydłach powiewów wieczornych lub przesycając powietrze, którym będę oddychał, woniami, co biorą początek z kadzielnic anielskich. Z tymi słowy na ustach zakończyła swe niewinne życie, kładąc zarazem kres pierwszemu okresowi mojego istnienia. Dotąd opowieść moja jest najzupełniej prawdziwa. Lecz z chwilą, kiedy mijam zaporę utworzoną przez śmierć mej umiłowanej na drodze czasu i wkraczam w drugi okres mojego bytu, czuję, że mózg mój nurza się w mrokach i niezupełnie dowierzam bystrości mej pamięci. Mimo to niechaj mi będzie wolno snuć dalej wątek mej powieści. Wlokły się smętne lata za latami, a ja wciąż jeszcze przebywałem w dolinie barwistych traw, ale we wszystkim wtóra zaszła zmiana. Gwiaździste kwiaty skryły się w pniach drzewnych i nie ukazywały się już nigdy. Przygasła krasa zielonych kobierców. Zanikały kolejno rubinowe asfodele, a miast nich rozkwitały dziesiątkami ciemne jak oczy ludzkie fiołki, co mrużyły się boleśnie i zachodziły łzami rosy. I pierzchło życie z dróg naszych, bowiem smukły czerwoniak nie błyskał już przed nami szkarłatem swego pierza, lecz smętny odleciał w góry wraz z całą czeredą rozradowanego krasnopiórego ptactwa, co pojawiło się ongi w jego orszaku. Rybki złote i srebrne odpłynęły gardzielą u niźniego krańca naszej włości i nie roiły się już w spokojnej toni. Zamierała zwolna rozkołysana gęćba, co była słodsza niż dźwięki napowietrznej harfy Eola. A cudowniejsza nade wszystko krom głosu Eleonory, przeobrażając się w głuche i coraz głuchsze poszumy, aż w końcu rzeka całkiem ucichła, powracając do swego pierwotnego, uroczystego milczenia.
Na ostatek wielki obłok dźwignął się z iglic górskich, znów odsłaniając posępne ich mroki. I zapadł w otchłań zachodniego nieba, unosząc z doliny barwistych traw wspomniałe, złocistych czarodziejstw roztęcze. Wszelako obietnice Eleonory nie poszły w niepamięć, bowiem słyszałem chrzęst rozmachanych kadzielnic anielskich i strugi nieziemskich woni roztaczały się nieustannie po dolinie. I w chwilach samotności, kiedy me serce biło ciężko, wiatry, co przychodziły muskać moje skronie, były pełne pieściwych westchnień i nieokreślone szmery rozlegały się często śród głuszy nocnej. I zdarzyło się raz, ach raz tylko, że jakieś widziadlane usta spoczęły na moich, budząc mnie ze snu, co był podobny do śmierci. A jednak głucha była na to wszystko serca mojego nieukojona pustka. Tęskniłem do miłości, co przepełniała je kiedyś nadmiarę. W końcu przez pamięć Eleonory uprzykrzyła mi się dolina i porzuciłem ją na zawsze dla marności i rozgłośnych triumfów świata. Znalazłem się śród obcego miasta, gdzie wszystko zmierzało do tego, by zatrzeć wspomnienia słodkich snów, które tak długo śniłem w dolinie barwistych traw. Odurzała i zatruwała się ma dusza okazałością i przepychem wspaniałego dworu, szalonym szczękiem oręża i promienną urodą niewieścią. Mimo to dochowywałem wiernie mej przysięgi i wiedziałem z pewnych oznak, że śród ciszy nocnej nawiedza mnie Eleonora. Nagle oznaki te ustały i świat poczerniał mi w oczach i truchlałem, opanowany przez palące myśli, opętany przez straszliwe pokusy. Bowiem na dwór króla, u którego przyjąłem służby, z jakiejś dalekiej, bardzo dalekiej, nieznanej krainy przybyła dziewczyna, której piękności uległo od razu me przeniewiercze serce, przed którą ukląkłem bez oporu w zapamiętałym niegodziwym przebóstwieniu miłosnym. Bo i czymże w rzeczywistości było owo moje zakochanie dla dzieweczki z doliny w porównaniu z uniesieniem, z szałem, z rozpętanym do uwielbienia zachwytem, co ugiął łkającą mą duszę do stóp czarodziejki Ermengardy.
Och, seraficznie jasna była Ermengarda i poza tą myślą nie było we mnie miejsca dla innej. Och, nieziemskie było anielstwo Ermengardy i kiedym zaprzepaszczał się w bezdniach jej nieprzepomnianych źrenic, myślałem tylko o nich i o niej. Poślubiłem ją, nie lękając się złorzeczeń, na które się zakląłem, i nie dosięgła mnie ich gorycz. I raz, lecz raz tylko przez zakratowane okno doleciały mnie śród ciszy nocnej słodkie westchnienia, co odbierzały mnie niegdyś i zlały się w głos znany i pieściwy, który przemówił. Śpij w spokoju, bowiem duch miłości rządzi i włada, i żeś przyjął w rozmiłowanie swe serce tę, co zwie się Ermengardą, rozwiązanyś ze ślubów uczynionych Eleonorze, dla powodów, o których dowiesz się w niebiesiech.